I widzimy się na openingu Azgobasów, które powinienem zbierać mniej więcej dwadzieścia dni, no bo pięć boksów może maksymalnie na dzień, a zbierałem je przez jakieś dwa miesiące. Miały się pojawić przed świętami, mamy koniec stycznia, ale w końcu jest uzbierany. Jest sto boksów, właściwie to sto trzy, czyli siedemdziesiąt jeden słabych boksów oraz od cholery U siedem osiem. Ostatnio na odrodzonych Pajmonach, jak był opening, to wyleciały mi chyba trzy czy cztery boksy na sto, więc tu będzie trochę lepiej. I liczę na to, że jakieś E Q z tego wypadnie. Z tych liczę, że powypadają pepeki po sześć albo cokolwiek na sprzedaż, może fulki, bo zostało mi ich sto. Oczyściłem sobie ekwipunek, żeby widzieć całkowity drop. Tak więc zaczynamy. Smocze kryształy, je będę sobie zostawić, bo cena ich aktualnie jest mała. Pepeki. O, można enterem otwierać. I jest tutaj czat dodany, bo to jest transmisja na live'ie i dostałem właśnie pięć, sześć pepeków. Pozdrawiam cię, prosiak. I dobra, lecimy, mówię, na początku z tymi zwykłymi, których może ładnie dropić. Liczę też, że trochę fulek mi wpadnie poza samymi pepekami. O, to jest akurat fajne, bo to jest półtorej K K. Ognisty oddech smoka. No i że ogólnie trochę hajsu. Jest łuczek. Nie wiem, ile tutaj, za którym boksem był łuk. Ale ucieszyłbym się, jakby wypadł mi jakiś zajebisty miecz albo kusza jakaś, ogólny atak element. Na maksa najlepiej wszystkie trzy S L-ki. Chętnie bym sobie takie coś zostawił, bym sprzedał swój miecz, bym sprzedał swoją kuszę, jeśli by ktoś kuszę mi kupił. I poleciałbym z E Q na osiem zero, bo do osiem zero brakuje mi czterdzieści jeden procent, czyli możliwe, że jutro już wbiję, jeśli uda dzisiaj się pójść na dwa lole. Miałem zrobić opening jutro, ale no tak się składa, że jest aktualnie event pięćdziesiąt procent box i udało się zdobyć sto trzy boxy aż, więc no miło. A tak miałem jutro. Co prawda jutro i w poniedziałek też idę na Azgobasy i będę już odkładać Azgobasy na opening kolejny. Tylko zastanawiam się, czy będzie dwieście boxów, czy, czy będzie dwieście boxów, czy to będzie dwieście pięćdziesiąt boxów. Któraś z tych liczb? No... Widzę, że E Q za dużo nie dało, ale widzę, że sporo pepeków jest. Dratanium też spoko. Tutaj właściwie wszystko jest spoko, bo wszystko jest cokolwiek warte. Przez to na pewno jakikolwiek hajs będę miał. Aktualnie zbieram na tatuaże, które też pojawią się na odcinku. Najgorsze właściwie co jest, to eliksir many. Dobra, z tych podstawowych boksów leciało mi sto sześćdziesiąt fulek, normalnych sto osiemdziesiąt many, siedemdziesiąt osiem pepeków do S P dziesięć, sto czterdzieści dratanium, dwa ognia, widziałem tylko jedno, czyli z trzy K K, siedemdziesiąt pięć klejnotów smoka, je sobie odkładam, czy to na sprzedaż, czy na co innego. Smocze kryształy dwanaście, sześć gęstych oddechów i dwa energie księżyca. I dwa ekwipunki. Łuczek i to. No to co? Przechodzimy do najważniejszego, czyli trzydziestu dwóch, jak dobrze mówię, po ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, czyli sześć, dwa na osiem na dwa, cztery, trzydzieści dwa boksy. Mam nadzieję, że jakiś ekwipunek dropnie i będzie to coś warte. Tylko, no niech dropnie. Jak nie, to trochę sad. Na razie mm, średnio to wygląda. Halo? Ekwipunek? Please. Dwa miesiące zbierania. O, jest, rózga! Zaraz ją sprawdzimy. Jest armor, ale na M S W, kuźwa. Dlaczego nie na woja? Coś fajnego by mogło być. Ale dwa ekwipunki są. Tylko no, dajcie jeszcze coś na koniec. Przywalcie z czymś.
No, dwa ekwipunki. Arm, okej. Tylko S K ciekawa. A nie, to jest łucznik, dobra, jebłem się. Ej, to może jeszcze coś będzie warte. Nie wiem, ile może być ten, to warte, ale ma trzydzieści sześć na negatywne i właściwie tyle, więc no może być problem trochę. Znaczy coś tam będzie warte, ale problem. I tu, niech tu będzie jakaś S K damage'a. S K damage'a. Kryt, kurwa! Dlaczego na magu jest kryt? To by było tak zajebiste, jakby to był miecz. pięćdziesiąt sześć procent kryt i sześć procent szans. Why? Why? Dwa kryty i z czego jeden to jest pięćdziesiąt sześć procent, to jest chyba na maksymalny, jaki może być. To będzie coś warte, bo ma S K obrażeń. No ale kuźwa. Nawet nie wiem właściwie, co może być lepsze dla maga. S L K. Fucking shit. Dobra, jest je-, jeszcze jest doświadczenie, ale kuźwa. Dwa kryty czymś dla maga. Dlaczego? <laughs> Mówię, jakby to był miecz, ja bym go brał. Bym sobie go przerobił, tylko bym musiał mieć wyrąbaną w kosmos kuszę. Ale S K siedemnaście obrażeń, dwa kryty mieć. Co prawda nie ma potworów, nie ma bazówki, ale dobra, coś będzie warte. Nie wiem ile. Kuźwa. Łuk to by był. Zajebioza. Nawet dupny item jakiś na M S W. Nie wiem, czy M S W używa medali czy pięści bardziej. To nadal by było pewnie więcej warte niż rózga. Fuck! sto osiemdziesiąt, sto czternaście pepeków laduje. Muszę ogarnąć, ile to może być warte, ale no kuźwa. Dlaczego wrózga musiała być? No hajsowo trochę wleci hajs, o tutaj jak widać poodkładałem sobie, ale no kurde, rózgę mi dało. W takim momencie. No ale cóż, mówię, będę odbierać teraz kolejne boksy, może uzbieram do dwustu albo dwustu pięćdziesięciu, no to się jeszcze okaże. Mówię, jutro, pojutrze mam, więc zawsze parę wleci i w zależności jak będę spotykać dzienne. W ogóle muszę odrodzone Pajmon też zacząć robić. Nie dość, że pepeki są, to jeszcze dodatkowo boksy. Ale cóż, tak się oto prezentuje główny drop. A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jestem ciekaw, czy jeszcze ten odcinek pojawi się w styczniu. Jeśli tak, to przypominam o tym, że każda łapka zostawiona pod odcinkiem stycznia i grudnia na kanale tym, jak i kanale gamingowym, to dziesięć groszy na cel charytatywny, który wybierzemy w lutym. Nie wiem, kiedy ten odcinek wleci, ale jeśli nadal to jest, no to taka akcja nadal będzie trwać. Nie wiem, ile jest zebrany, nie sprawdzałem, ale dobra, to na tyle na tym odcinku, tak więc dziękuję za oglądanie. Ja muszę się dowiedzieć o jakiegoś Gojira czy kogoś, ile to może być warte, jeśli on się zna na ekwipunku. I do usłyszenia w przyszłości na kolejnych openingach, czy na przykład robieniu tatuaży, jak się okaże, że ta ruska jest warta ze sto K K jakimś cudem. Choć, no, ma tylko eski damage'a. Ale dobra, do usłyszenia, do zobaczenia, papatki.